Cześć kochane moje, Zdrowa Baba i Tarot. Dzisiaj przychodzę do Was z czytaniem, dlaczego on nie może o Tobie zapomnieć. Do wyboru macie medytację, energię albo granice. Decydujcie, wybierajcie, ja przez chwileczkę zamilknę. Mam nadzieję, że wybrałyście. Ja w tym momencie granice i energię odsunę na bok. I zaczynam czytanie dla tych z Was, które wybrały medytację. Anielska i tarotowa karta rada poczeka chwileczkę. No i jestem ciekawa, co tutaj się podziało. Dlaczego on nie może o Tobie zapomnieć? Trójka monet, rydwan i król kielichów. E, kochana, trójka monet pokazuje, e, że bardzo dobrze mu się z Tobą rozmawiało, że gdy byliście razem, e, to ten czas e, spędzony z Tobą był dla niego czasem relaksu, luzu. On tutaj nie musiał się spinać, on nie musiał się zastanawiać nad niczym. On był przy Tobie sobą. Było jemu dobrze. Prawdopodobnie obojgu Wam było ze sobą bardzo dobrze. Czas spędzony wspólnie był czasem może bez jakichś tam wielkich fajerwerków, ale to była przyjaźń, to była, to był relaks, to był um, czas spokoju, harmonii, równowagi. Tutaj wszystko działo się na spokojnie i z taką, w takiej bardzo, bardzo sympatycznej i miłej atmosferze. Trójka monet bardzo rzadko, no ale jak to trójka, prawda, może mówić o trójkątach, a rydwan, który jest za nią, no też o tych trójkątach mówić może. A więc e, mogło być dla niektórych z Was, mogła być taka sytuacja, że rozpadło się ta relacja, ten, ten związek rozpadł się, bo po prostu było Was za wiele w tej relacji. Było zbyt wiele osób, nie była, nie było tylko Waszej dwójeczki, ale osób było więcej. On podjął decyzję o rozstaniu. Wydaje mi się, że pytamy o niego i tutaj Rydwan o tym podjęciu decyzji e, mówi, e, więc wygląda na to, że on podjął decyzję o rozstaniu, e, taką, a nie inną. E, Wybrał, e, wybrał małżeństwo, e, wybrał jakąś stałą relację albo wybrał e, inne swoje poprzednie życie. Nie chciał niczego zmieniać w tej karcie Rydwanu. A król kielichów, który jest zaraz za tą kartą, pokazuje z jednej strony, że jeżeli to były trójkąty, no to wybrał po prostu swoją stałą partnerkę, swoją żonę. Natomiast z drugiej strony też ten król kielichów może pokazywać, że on o tobie nie może zapomnieć, bo um, albo pod koniec waszej relacji, albo już w trakcie, albo tuż po zakończeniu tej relacji on zaczął się zakochiwać. Ta relacja, gdyby trwała, wyglądałaby na chwilę obecną całkiem inaczej. Nie byłoby już trójki monet, czyli takich spotkań sympatycznych i miłych, ale byłyby takie bardziej związane z relacją miłosną. Tutaj ta relacja miała szansę przekształcić się w coś trwałego, w coś bardziej miłego, wzniosłego, ale no taką, a nie inną decyzję on podjął. Król kielichów natomiast pokazuje, no nie pokazuje może, że on żałuje tej decyzji, no bo mamy tutaj tylko ten rozkład trzech kart, decyzja została podjęta. Natomiast ewidentnie w tej chwili jest w energii króla kielichowego, a więc wspomina Ciebie jako osobę, którą kocha, którą mógłby pokochać jeszcze bardziej, z którą chciałby spędzić życie, natomiast nie jest w stanie, no właściwie chyba nikt z nas nie jest w stanie cofnąć pewnych rzeczy. Nawet jeżeli wracamy w relacji do siebie, nawet jeżeli po rozstaniu coś się scala, to już nigdy nie jest takie same. Natomiast on o tobie zapomnieć nie może, bo coraz bardziej w głębi serca idealizuje Waszą relację i coraz bardziej pokazuje się w energii króla kielichowego, a więc kogoś, kto Ciebie bardzo, ale to bardzo kocha. No i wydaje mi się, że gdyby dało się cofnąć czas, to ta relacja potoczyłaby się całkiem inaczej.
Jaką, no nie mogę odwrócić. Jaką kartę radę dostałaś? Kochana, dostałaś kartę gwiazdy. Co było, to było. Ty jesteś chroniona przez, przez wszechświat. Ty jesteś taką gwiazdką świecącą na firmamencie. Jesteś piękną osobą, piękną kobietą, osobą pełną energii, pełną mocy, pełną takiego światła wewnętrznego. Ty odbijasz to światło, gdy ktoś Ciebie doceni. Możesz być szczęściem dla osoby, która Ciebie podziwia, która Ciebie pokocha. Karta gwiazdy to spełnienie marzeń, to um, spełnienie wszystkich życzeń, jakich sobie, o jakich tylko jesteś w stanie sobie e, pomyśleć. E, karta, e, karta kochana e, gwiazdy to jedna z lepszych w kart, kart w tarocie. Ona przynosi wszystko to, co sobie wymarzyłaś, zamarzyłaś i pamiętaj, że jesteś taką gwiazdeczką. Bądź tą gwiazdą dla siebie i zaufaj wszechświatowi, bo Ty jesteś taką gwiazdą właśnie na firmamencie nieba. Wyznacz sobie wyższe cele, podwyższaj swoje standardy i oczekuj dla siebie więcej. Nie spoczywaj. Piękna. Właśnie, bądź tą gwiazdą, sięgaj wysoko. I zobacz, tutaj ta karta anielska, też e, ta syrenka sięga gwiazd. Cudna karta. Taką kartę wybrałaś. Medytacja. Zrób mały krok wstecz. Wsłuchaj się w głos swojej duszy, a potem świeć. Dziękuję Wam, kochane. Piękne miałyście to czytanie. Um, bardzo Wam dziękuję, że ze mną byłyście. Proszę Was o łapeczki w górę, proszę Was o zostawienie subskrypcji, proszę Was o e, komentarz. Całuję Was, Zdrowa Baba i Tarot. Dlaczego on nie może o Tobie zapomnieć, jeżeli wybrałaś energię? Anielska i tarotowa karta rada, as monet, czwórka buław i ósemka mieczy. No tutaj też wygląda na to, że um, tak jak w poprzednim czytaniu, a mogą tutaj być e, sprawy um, mówiące o e, jakiejś rodzinie, która była, choć nie dla wszystkich, myślę, że dla nawet mniejszej e, części osób.
As monet pokazuje chęć nowego. Rozstaliście się, bo on szukał czegoś innego albo nie chciał czegoś nowego w swoim życiu. As monet to energie ziemskie, as monet to energie związane z jakimiś nieruchomościami, z domem, być może chciał mieszkać sam, nie chciał mieszkać razem, być może była odległość między Wami zbyt duża, aby się coś mogło zrealizować, bo nie zawsze odległość pomiędzy ludźmi sprzyja takiej stałej relacji. Jedno z Was chciało czegoś stałego. Czwórka buław to budowanie na solidnych fundamentach. Tutaj ten as monet też mówi o domu, o nieruchomości i może z tego właśnie powodu rozstaliście się albo coś tam Was delikatnie odsunęło od siebie. Czwórka buławowa to też imprezy rodzinne, a więc mogło to Mogło tutaj chodzić też o to, że mieliście odrębnych przyjaciół, mieszkaliście być może w innych miejscach albo nie chcieliście właśnie łączyć się w taką stałą relację i to też troszeczkę było na przeszkodzie, bo czwórka buław mówi o zacieśnieniu relacji, o rodzinie, o przyjaciołach, o wspólnych zabawach, o wspólnym spędzaniu czasu, ale w gronie znajomych, w gronie rodziny, w gronie przyjaciół. To są imprezy rodzinne, to jest mieszkanie razem, to są takie cztery ściany, w których spędzamy razem czas. A u Was chyba to nie do końca tak wyglądało i prawdopodobnie o to też ta relacja się rozsypała. Dlaczego, dlaczego on nie może o Tobie zapomnieć? Bo siedzisz w jego głowie. Ósemka mieczy, która tutaj jest pokazana, daje te właśnie, podpowiada tę właśnie odpowiedź, pokazuje tę właśnie odpowiedź. Ósemka mieczy to myśli, to myślenie, to budowanie nowych scenariuszy ciągle od nowa i od nowa. Coś tam się zadziało, coś się rozsypało, a on cały czas jeszcze wałkuje jakieś tematy. Być może ma żal do siebie, być może ma żal do ciebie, że coś nie poszło po jego myśli albo podjął decyzję taką, z której nie do końca był dumny, no ale zdarzyło się, stało się. Być może ty nie wyciągnęłaś już ręki, aby on wrócił, nie odezwałaś się, nie poprosiłaś, a unieśliście się oboje dumą, albo jedno z was dumą się uniosło. No i teraz on sam podcina sobie skrzydła. On sam z siebie jest niezadowolony.
Wymyśla różne scenariusze, jego myśli krążą cały czas wokół Ciebie, być może planuje, w jaki sposób, gdzie mógłby Ciebie przez przypadek dostrzec, spojrzeć, zobaczyć, spotkać. No ale to są tylko i wyłącznie jakieś myśli, jakieś plany, które krążą w jego głowie. On nie widzi kompletnie wyjścia z tej sytuacji, ale cały czas w jego głowie siedzisz, kochana, jesteś. Rycerz buławowy, potraktuj tę przyjaźń, tę relację troszeczkę z przymrużeniem oka. Nie było to nic aż tak bardzo poważnego, albo nie potoczyło się w taką stronę aż tak bardzo poważną, żeby było o co kruszyć kopie. Potraktuj ją troszkę z przymrużeniem oka, a zobaczysz, że będziesz w stanie jakby lżej, delikatniej pewne rzeczy przyjąć do wiadomości. Rycerz buławowy też mówi o tym, że żeby nie zapominać o swoich pasjach i o swoich namiętnościach, pilnować swoich potrzeb po prostu, myśleć o sobie też, a tak jakby życie traktować troszeczkę z przymrużeniem oka, nie aż tak bardzo poważnie. Ochrona. Ty, twoi bliscy i twój dobytek jesteście bezpieczni i chronieni przez niebo. Piękna energia, piękna karta. Super informacja dla Ciebie, bo Wszechświat nad Tobą czuwa. Wybrałaś kartę Energia. Uznaj swą siłę. Każda burza przynosi początek nowego. No właśnie, i Tobie też na pewno początek nowego przyniosła. Traktuj życie z przymrużeniem oka. Nie bądź zbyt smutna, nie bądź zbyt poważna. Życie po prostu powinno być um, lekkie, przyjemne i e, pełne wspaniałych rzeczy. Jeżeli nie czujecie, kochane, do końca związane się z tym, związane z, się z tym czytaniem, a jakby brakuje Wam czegoś, o mnie tutaj brakło słowa, zapraszam do czytań prywatnych. Mój e-mail jest w czasówce, mój e-mail jest w opisie filmu. A teraz bardzo Was proszę o łapeczkę w górę, o zostawienie, o zostawienie komentarza i o subskrypcję mojego kanału. Całuję Was, Zdrowa Baba i Tarot.
I ostatnie na dzisiaj czytanie dla tych z Was, które wybrały granice. Zaraz się tutaj dowiemy, dlaczego on o Tobie nie może zapomnieć. Cesarzowa, as kielichów i ósemka buław. Kochana, no nic dziwnego, że on o Tobie nie może zapomnieć, <clears throat> jeżeli pokazała się tutaj zarówno energia cesarzowej, jak i asa kielichów i uzupełniła to jeszcze ósemka buławowa. Cesarzowa to miłość, cesarzowa to piękna kobieta, cesarzowa to ideał matki, żony, kochanki, przyjaciółki. Cesarzowa przyciąga ludzi jak magnes. Cesarzowa potrafi radzić sobie w życiu z pieniędzmi, z mężczyznami, z kobietami, z przeciwnościami, z dziećmi, no z czym tylko tutaj nam się zamarzy. Ona robi wszystko tak, jak chce i wokół niej wszystko się dzieje tak, jak ona chce. Cesarzowa ma niesamowitą moc i energię, aby realizować wszystko to, o czym pomyśli i co jest jej marzeniem. Nic więc dziwnego, że on o takiej osobie nie może zapomnieć. A tutaj jeszcze dodatkowo pokazany jest as kielichów, czyli miłość, szczęście, harmonia, równowaga i wszystko to, co z emocjami miłosnymi i z uczuciami miłosnymi jest związane. On pragnął nowego, pragnie nowego, marzy o nowym, marzył o nowym i będzie marzył jeszcze o nowym uczuciu, oczywiście tylko i wyłącznie w relacji z Tobą. A ósemka buław, no to namiętność, pasja, przyspieszenie. Może się tak zadziać w Waszym przypadku, że on się do Ciebie odezwie, przyjedzie do Ciebie, albo no, zdarzy się coś, co postawi Was, Waszą dwójkę na swojej drodze. Jakieś spotkanie tutaj być może. Ósemka buław to pasja, to namiętność, to prędkość, pęd, działanie, ale ósemka buław to też właśnie informacje o jakiejś wiadomości, liście, spotkaniu. A więc w Waszym akurat wypadku może się zadziać tak, że on do tego stopnia nie może o Tobie zapomnieć, że zrobi wszystko, albo wszechświat mu pomoże w tym, i zadzieje się tak, że prawdopodobnie nawet w najbliższym czasie gdzieś przez przypadek lub jego działanie spotkacie się, kochana. Ale Ty jako kartę radę dostałaś kartę księżyca.
Przyjrzyj się swojemu życiu i tej relacji, jeżeli mielibyście się spotkać jeszcze kiedykolwiek, przyjrzyj się tej relacji tak na chłodno, troszeczkę z boku, troszeczkę pod innym kątem, w innym świetle. Karta Księżyca mówi o zazdrości, a więc dobrze byłoby nad tym tematem też się skupić i mówi o tajemnicach. Jakieś tajemnice związane właśnie z tą relacją albo z nim mogą wyjść na światło dzienne. Możesz się czegoś dowiedzieć, niekoniecznie musi być to coś, co Ci się nie spodoba, ale będzie to na pewno coś, o czym kompletnie nie wiedziałaś. A więc miej oczy i uszy szeroko otwarte, bo coś się będzie tutaj szykowało do zmiany albo do ujawnienia jakiejś tajemnicy. Jeżeli Ty masz jakieś tajemnice, których nie do końca chciałabyś się pozbywać, no to zastanawiaj się, pilnuj słowa, waż słowa, zastanawiaj się i myśl, co do kogo mówisz, bo nie zawsze tajemnica powierzona odpowiedniej osobie może tajemnicą pozostać. Ojcowskie uzdrowienie, Twoja osobista moc wzrośnie, gdy oddasz niebu wszystkie sprawy związane z Twoim ojcem. Może karma ojca, może coś ze strony e, rodu ojca, e, tej męskiej, tej męskiej linii rodowej pojawi się tutaj. Może to będzie tajemnica niekoniecznie związana właśnie z tym mężczyzną, jakby dotycząca tego mężczyzny, ale może być też tak, że jeżeli wyjdzie jakieś, wyjdzie jakaś tajemnica, coś się tutaj pojawi, to może pewne sprawy a związane z tą relacją się wyjaśnią. Może będziesz wiedziała, dlaczego tak, a nie inaczej wasza relacja się potoczyła, gdy spojrzysz w głąb tutaj tej rodowej, męskiej linii. Granice, taką kartę wybrałaś, ustalaj granice, oszczędzaj swój cenny czas i energię. Baw się życiem, ciesz się, kochana, z życia, ustalaj granice, nie pozwól, aby ktoś wszedł Ci na głowę i zarządzał Twoim życiem. Pamiętaj, że to Ty rządzisz swoim życiem, to Ty jesteś jedyną osobą, która te granice powinna ustalać. Dziękuję Wam, kochane, całuję Was bardzo serdecznie. Proszę, jak zwykle zresztą, o łapeczki w górę, komentarze i subskrypcję mojego kanału. Do usłyszenia. Całuję Was, Zdrowa Baba i Tarot.